Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu z akompaniamentem Oliwii, ponieważ Oliwia dalej przechodzi swoje egzorcyzmy. Może złe, złe słowo powiedziałam, ale no, przechodzi jakąś transformację znowu. Słuchajcie, jeden dzień psychiczny miałam odpoczynku, no ale to później Wam więcej powiem. Zapraszam na tego vloga. Właśnie wyciągnęłam nowy chlebek, chlebek całkiem innego przepisu. On jest taki brązowawy, ale on taki ma być. To jest jakiś japoński przepis na mleczny chleb. On ma być pulchny, słodkawy. Jak wystygnie, to sobie go przetniemy. Chciałam taki dla dzieci słodszy zrobić. Tutaj on zawiera nie tylko mleko, ale również miód. Dzisiaj ja w swoich portkach ulubionych, słuchajcie, na luzaka. Na luzaka zaczynamy tego vloga, ponieważ ostatnio miałam bardzo dużo stresów związanych właśnie z tą chorobą psa. Dziękuję, że pisaliście mi w komentarzach, jak się pies czuje. Postaram się odpowiedzieć wszystkim. Niektórzy z Was zwierzyli mi się, że też stracili psa, miał podobne objawy, co mnie trochę przeraziło, ale biorę wszystko na klatę. Yy, tak, nasz Trigger był u tego weterynarza. Sorry dzieci, Oliwia ogląda bajki teraz, bo nie mogę jej za bardzo uspokoić niczym dosłownie. Dostaliśmy trzy buteleczki lekarstw dla Triggera, czyli dziennie praktycznie ma brać po no sześć tabletek. Łącznie bierze sześć tabletek dziennie. Niektóre są co dwanaście godzin, niektóre co jedna tylko tabletka ma, ma wziąć chyba co dwadzieścia cztery godziny. Te są co dwanaście. Nie mogę tej butelki zamknąć. Te są. Te są co dwadzieścia cztery godziny. Myślę, że to jest właśnie chyba ten antybiotyk. Ale pięćset dolarów poszło. Czy wiemy, co naszemu psu jest? Nie, nie wiemy, ponieważ za badania laboratoryjne, niektórym Wam już pisałam, y, trzeba zapłacić dodatkowo dziewięćset dolarów. Y, I pies w ogóle dostał płyny. Płyny takie w grzbiet, tak się ponoć daje, podskórnie. I miał taki dosłownie garb, wielki garb, jakby mu przyczepiło się, nie wiem, galonową butelę, nie wiem, mleka. Tak chodził. Jest trochę lepszy, chodzi, ale niestety dalej nie ma tego takiego instynktu. Wiecie, wcześniej jak chciał wyjść, to szczekał. Tak, porusza się, wstaje, idzie wysikać się, ale gdzieś, nie wiem, zaczyna się na przykład drapać i nie kontroluje pewnych rzeczy. Julia się ubrała. Ja dzisiaj byłam tak, byłam w Hobby Lobby, jak widzieliście na początku filmu, na początku tego vloga, byłam w Hobby Lobby, tak delikatnie zobaczyć. Dalej jest pięćdziesiąt procent obniżki. Widzieliście, że kupiłam liście. Już Wam bliżej pokażę. Kupiłam te liście, takie łańcuchy liści, jeden za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale była w tym Przecena, ta, znaczy obniżka pięćdziesiąt procent i myślę, że będziemy, może nie w tym vlogu, ale zobaczymy, może i w tym vlogu, takie dosyć kiepskie, bo właśnie mi odpadły jakieś szyszki. No, nie wiem. Chciałabym zrobić takie, wiecie, tak naokoło drzwi, drzwi tych wejściowych, tak powiesić i będziemy trzeba kupować dynię, jeżeli auto będzie naprawione, bo dzisiaj się dowiedzieliśmy właśnie od tego drugiego mechanika, że auto musi mieć jednak chyba wymianę tego silnika, yy, wymiana silnika. Samo to, że wyciągnęli dwieście pięćdziesiąt dolarów trzeba zapłacić. Yy, nowy silnik tysiąc dolarów i ponoć ele-, elektryka siadła i tam jeszcze jest Bóg wie co nie tak z tym Jeepem, <laughs> więc będziemy dalej, nie wiem, walczyć z nim. Widziałam bardzo fajne takie poduszki, żeby na ten wypoczynkowy komplet dać, yy, po prostu kupić takie niektóre podłużne z dyniami, takie wiecie, bardzo, bardzo jesienne, w stylu jesiennym. czterdzieści chyba dziewięć dolarów, czy czterdzieści trzy. Słuchajcie, nawet połowa, pięćdziesiąt procent obniżki, to ja mam dać za poduszkę ponad dwadzieścia dolarów, za takiego, wiecie, ale jaśka. No nie, oni chyba przesadzili. Normalnie w Walmarcie można znaleźć, y, poduszki też w stylu jesiennym za osiemnaście dolarów. Chyba nawet nie wiem, czy to nie za dwie sztuki, ale mówię, to chyba przesadzili. Nie wiem, czy po prostu nie zamówić na Amazon, bo jest możliwość, że możecie sobie kupić po prostu tylko poszewki i też będzie cacy. No i tak, trochę mi się chyba chleb spiekł, nie chyba, tylko na pewno od spodu, niestety. E, przyjarałam go, a dlatego, że robiłam sobie makijaż i mówiłam Marszowi, żeby wyłączył, y, piekarnik, ale myślałam, że go wyciągnie ten chleb, bo już no, piekł się chyba trzydzieści minut, tak, powinno się piec, no ale niestety coś tutaj ten, ale to co, można, słuchajcie, odkroić, a zaraz zobaczymy może ten chleb. On jest w sumie jeszcze ciepły, ale go tak czy siak ukroję. No, ta właśnie ten dół jest. Odkroiłam tą piętkę tutaj spod spodu właśnie to, co mi się przywarło, ale słuchajcie, naprawdę jest pulchny i on nie zawiera żadnych spulchniaczy. O mój Boże, jest pyszny. Super chlebek. Chciałam wam powiedzieć, że tutaj się właśnie tak przyjęło, jeżeli wracamy do tych takich ozdób jesiennych. Nie wiem, czy w Polsce, czy też tak namiętnie kupujecie te dynie. Ja na początku, przyznam się bez bicia, jakoś nie byłam zafascynowana tym całym Halloween, ale później właśnie już tak. I jakoś tak się, nie wiem, to może już to, że to jest już taką tradycją, wszędzie się widzi te dynie i człowiek myśli, hmm, w sumie to fajnie jest ozdobić w domu i przed domem, tak typowo jesiennie. Moja kawa dzisiaj z rana, wypiję ją, później sobie zrobię tą matchę latte, myślę. I tak, zaplanowałam sobie, że w, tym, w tym, w tym tygodniu nie, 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 nie wyrobi się, ale w następnym tygodniu moja sypialnia musi być już skończona i myślę, że wreszcie, wreszcie Wam pokażę ten efekt tej sypialni. Ale muszę jeszcze kilka rzeczy dokupić, właśnie to, co wspominałam, nie wiem, czy w ostatnim vlogu, ale chyba przedostatnim vlogu, że muszę dokupić taką doniczkę większą, ceramiczną. One stoją bardzo drogo, słuchajcie, po sześćdziesiąt dolarów nawet.
Ale tą palmę, którą kupiłam, ona ma taką kiepską, taką jakby jednorazową, bym powiedziała, plastikową, y, podziurawioną y, doniczkę, gdzie ta woda się wylewa, a jeżeli chcę ją przeprowadzić właśnie do sypialni, to musi być jeszcze to w jakimś zabezpieczającym naczyniu, takim właśnie doniczka. Myślę, że taka ceramiczna to byłaby bardzo e, wskazana. Oliwia dalej e, po prostu transformację przeszła, jedynie wczoraj był taki lepszy dzień, ale słuchajcie, naprawdę tak już mi się rzucała. Ja nie wiedziałam już dosłownie, co mam z nią zrobić, bo podnieść jej się nie dało, bo w takim swoim amoku. Przypomniała mi się jedna rzecz, kiedy Maja chyba w tym okresie dwa albo trzy latka miała, miała te takie nocne terrory. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, czy to chyba tak się nazywa. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam, ale coś w tym stylu, że rzucała się, a jak tylko chciałam ją wziąć na ręce, to tylko się sytuacja pogorszyła. Próbuję położyć, słuchajcie, na drzemki. Ona powinna spać w ciągu dnia, a tego niestety nie robi, nie chce, rzuca się, wstaje, wali w drzwi. Bella wygłupia się. No, pobudź, może Triggera pobudzisz trochę do życia. No, Trigger dzisiaj chyba piąty dzień, piąty czy czwarty dzień już bierze te tabletki. I tak jak mówiłam wam, jest trochę poprawa, już nie przewraca się jakoś tak, ale cienko to widzę z nim, naprawdę. Martwię się, bo to jest dobry pies. Nigdy nie robił jakichś większych kłopotów, poza tym, że coś tam podkradał, ale nigdy nie robił jakichś zniszczeń w domu. Mariusz w ogóle dzisiaj, wczoraj się obciął, słuchajcie, jaki przełom, wygląda znowu łysy jest, bez wąsów. Mm, mi się podoba, tak jak jest, po prostu ma porządek na tej głowie i na twarzy. Dobra, kochani, ja sobie dopiję tą kawę, u nas znowu ciepło. A, Trigger ma specjalną dietę, mam mu gotować piersi z kurczaka z ryżem. Dodaję mu tam troszeczkę marchewki jeszcze. Mam nadzieję, że mu jakoś nie zaszkodzi, ale na razie je, apetyt mu wrócił, co, co, co to jest właśnie jednym z większych plusów. Może psina wyjdzie z tego jakoś. Bella znowu ma jakieś swoje wariackie te akcje. Byłam w Walmarcie i kupiłam dziewczynkom kostiumy. Julia chce być jednak czarownicą. Kupiłam taką suknię czarownicy, taka wiecie, bardziej pozytywna czarownica. I też fajne ceny były te, bo było poniżej dwudziestu dolarów. Chyba ta tylko, a nie. A dla Mai, bo Maja chce być jakąś fairy, czy jakąś wróżką. I kupiłam wróżką w sensie... Czekajcie, jak ja mam to... No tak, chyba taka wróżka, wiecie o co mi chodzi, o coś takiego. Chciała być ze skrzydełkami i takie coś znalazłam i to kosztowało, słuchajcie, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, tu ma te skrzydełka, ma takie różne kolory.
Bo na Amazon większość to tak się zaczyna od dwudziestu pięciu dolarów, więc ja mówię, a niech mają, skoro i tak trzeba to co roku kupować, to niech mają te tańsze na razie. I kupiłam też ostatnio bardzo fajne takie kapsułki jakby woskowe, ale to są zapachowe o zapachu cytryny i mandarynki. I normalnie tak cudownie, ale tak cudownie to pachnie. One tak wyglądają. Można je dać do szafy albo, nie wiem, no gdzieś do półki nawet. Tak, żeby, wiadomo, dzieci nie chciały tego zjeść, szczególnie, no, Oliwia. Naprawdę nasączona, ale ciekawa jestem, jak to długo będzie pachnieć. Ja muszę ogarniać, Maja przyszła już ze szkoły. Ja muszę coś przegryźć i odezwę się do Was chyba już jutro. Witam się z Wami, mamy piątek. Dzisiaj samochód już mamy. Samochód stoi. Mariusz go wczoraj e, przywiózł. Przyjechał tym samochodem od mechanika. Silnik nie musiał jednak być wymontowany. Tam chodziło o jakieś cztery części. Mówił, że jak wracał, to się jeszcze troszeczkę kopci, ale tak chyba to są resztki z tamtego, co było, bo olej był wymieniany cztery razy. I słuchajcie, będziemy testować ten samochód. Jadę. Jak widzieliście, wczoraj kupiłam te liście i tutaj zamierzam naokoło tych drzwi jakoś dać te liście, umocować. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś to muszę zrobić. Chyba że na tych słupkach. Myślę, że na drzwiach byłoby lepiej. Jeszcze trzeba byłoby dynię dokupić. A ja jadę po udka, nie udka z kurczaka, po pierś z kurczaka, bo Triggerowi muszę właśnie dalej gotować. Dalej ma tą dietę, jeszcze nie dałam mu lekarstw, ale on to musi zażywać wtedy, kiedy je. Jeszcze chyba pojadę do Aldiego i myślę, że pojadę jeszcze do Michaelsa, zobaczyć, czy tam jeszcze mają ozdoby. Okej, samochód odpalony. Na razie nie widzę, żeby się kopciło, ale ja chyba muszę ściągnąć tą koszulę. Jest znowu gorąco, nawet nie wiem jaka temperatura. dwadzieścia trzy stopnie. dwadzieścia trzy stopnie. Ciepełko. No, bardzo dziwnie się czuję. Boże, zapięłam, zapięłam pas. Boże, no, dosłownie. Jezu. Fajnie, że samochód naprawiony, ale to nie zmienia faktu. Ja będę dalej chciała po prostu kupić tamtą Toyotę, ale zastanawiam się, czy nie kupić, słuchajcie, osobówki, że niby taniej, ale zobaczymy. Nie wiem, czy my się zapakujemy z całą rodziną, no ale nie wiem, zobaczymy, będę kombinować. Babka mnie puściła, miło z jej strony. Co, włączamy klimę. Nie tak dawno musiałam właśnie tak włączyć ogrzewanie. Tak, była klima, na drugi dzień ogrzewanie, później znowu klima. Naprawdę, niebo jest tak czyściutkie.
Że nie wiem, ta temperatura się pewnie utrzyma albo podskoczy jeszcze więcej. Jest jedenasta, teraz siedem. Mówiłam wam, że z Triggerem jest coraz lepiej, ale dalej robi takie, takie... Nie wiem, co to jest, tak by chciał odkaszleć. Już zaczyna szukać jaszczurek, co on zawsze właśnie robił. I tak się zastanawiam, bo zdarzyło się tam z dwa razy, że on odgryzł jaszczurce ogon. A te jaszczurki niektóre są takie kolorowe, takie mają, takie są wi- wielkie, nie wiem, kiedyś wam chyba pokazywałam i wyglądają tak jak wąż i mają takie piękne, jaskrawe kolory. Cholera wie, czy nie mają też jakiejś trucizny w sobie. I jak on przegryzł takie, bo nie to, nie sądzę, żeby zeżarł, ale kurde, no nie wiem. Michaels, kochani, zaliczony, a jak znacie mnie, jak byłam w Michaelsie, to musiałam do Rossa podskoczyć. Więcej powiem wam już w samochodzie. Więc byłam w tym Michaelsie, mają dużo przecen, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt procent, ale słuchajcie, te trzydzieści to na jakieś bardzo marne rzeczy mi się wydaje. Nie, czy w ogóle ten koleś mi policzył tą obniżkę? Kupiłam taką formę, to jest taka dynia, można upiec po prostu ciasto dynię. Może być o smaku właśnie dyniowym. I to jest tak z dwóch części i to tak składacie i wtedy wychodzi wam taka dynia. Myślę, że bardzo, bardzo fajna forma. Jest to forma silikonowa, kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jeżeli dobrze pamiętam, to było tam czterdzieści procent obniżki. Ale słuchajcie, muszę to sprawdzić. I kupiłam jeszcze tylko jedną rzecz, taki stempel. Stempel takiego nietoperza, bo tak pomyślałam, skoro będziemy, możliwe, że będziemy robić te całe party, Halloween party, to dosłownie to wezmę. Ok, pumpkin dziewięć dolarów. Ok, to policzył mi ze zniżką, ok. I za to zapłaciłam za ten stempel dolar siedemdziesiąt dziewięć. No, a jest trzy dziewięćdziesiąt. Ok, zgadza się. Jadę dalej, chyba do Aldiego teraz. Patrzyłam jeszcze na takie te table runners, czyli dajecie przez środek taki wąski obrusik, ale tutaj też niby zniżki, obniżki po prostu i wyprzedaż i clearance, ale piętnaście dolarów? I tam był obok taki obrus też zielony, cały zielony, ale z takimi jakby złotymi wyszywanymi jakby dyniami, tylko one nie były tak w pełni wyszyte, tylko takie figury jakby dyni obrysowane i to kosztowało jedenaście dolarów. Będę polować chyba na ten table runner, coś by żywego się przydało, jakieś żywe kolory.
Albo po prostu zrobię jakąś taką dekorację przez stół z dyniami. Myślę, no bo ha- Halloween, potem właśnie te całe święto Dziękczynienia też będzie nadchodzić, więc czemu nie? A w Rossie naprawdę kiepsko, kiepsko, naprawdę kiepsko właśnie z tymi obrusami. W Michaelsie to y, przede wszystkim jest Halloween, z tego co za, y, tam mogłam troszeczkę nagrać, więcej rzeczy nie mogłam nagrać, szkoda, bo były takie trumny do dekorowania też, y, możecie przed dom dać, albo jakieś takie mniejsze trumienki, takie ala pudełeczka drewniane dla dzieci, też chyba to kosztowało trzy dolary i była na to obniżka czterdzieści albo trzydzieści procent, już teraz nie pamiętam. To jest bardzo popularne i mi się wydaje, że nawet w sklepie za dolara można byłoby to kupić. Bombki, Mikołaje, gwiazdy betlejemskie oczywiście sztuczne, choina sztuczna, choinki, czyli tutaj już naprawdę jest, są nastawieni na te święta Bożego Narodzenia i nawet są wyprzedaże takie, e, takie wyprze-, wyprzedaże, że po prostu kup dwa, jeden dostaniesz gratis. Zawsze jak z Rossa się wyjeżdża i z tego całego Michaelsa, to nie ma innej opcji, jedynie jechać na prawo i tutaj muszę zawsze zjechać, tutaj gdzie jest, słuchajcie, T J Maxx i ten sklep Halloween Express, z-, y, chyba z rodziną się wybierzemy w któryś dzień. I nie ma, i muszę tutaj wjechać na lewo. Oczywiście się czeka, bo jest dużo samochodów, wiadomo. I muszę nakręcać, żeby jechać w tamtą stronę. No tak trochę niefajnie, no ale nic się nie poradzi, takie miejsce. I tak nie mówiłam wam, ja trzydziestego pierwszego października, czyli tego miesiąca, końcówka tego miesiąca, dokładnie w Halloween, mam spotkanie z tym chirurgiem odnośnie tej a, mojej przepukliny pępkowej, nie wiem co tam będzie. Boże, a ja jadę. Przyzwyczajenie, T J Maxx. T J Maxx! I oczywiście musiałam tu wjechać. O nie, ale, ale wypełniony Halloween Express, nie wiem czy widzicie. No koleś, nie wejdź mi pod koła. No to co? No to do T J Maxa jeszcze podskoczę. A jak szaleć, to szaleć. Trzy tygodnie miałam przecież separacji z samochodem. To co tam? Podjadę. No ale okej, jestem i samochód mi się nie kopci, więc jest w porządku. T J Maxx, T J Maxx, T J Maxx. Byłam w tym T J Maxxie, nie nagrywałam, słuchajcie, multum ludzi, naprawdę. Co mnie zaskoczyło, nie ma za bardzo przecen w każdym sklepie, czy w Michaels, czy w Hobby Lobby są właśnie przynajmniej te, jak widzieliście, trzydzieści procent obniżek. No i maksymalna obniżka to pięćdziesiąt procent, a tutaj nic. Tu nic. Są jakieś ceny, nawet w Rossie właśnie były obniżki, a tutaj nie. Widziałam kilka fajnych rzeczy, widziałam super, słuchajcie, super doniczkę za czternaście dolarów, taka ceramiczna, długa, coś Coś nie, że róż, ale takie bardziej, wiecie, w brzoskwinie, ale taka była węższa, a dłuższa. I nie wiem, czy by na, mi to pasowało właśnie pod tą palmę, bo ja muszę wsadzić ją do jakiegoś większego naczynia. Były inne też fajne, które by pasowały. dziewiętnaście dolarów. I już słuchajcie, prawie to miałam w rękach, ale jak zobaczyłam, jaka kolejka, jak się tam długo by czekało, ja bym była chyba piętnasta albo szesnasta, tak liczyłam mniej więcej. Każda osoba nie kupuje tylko po jednej rzeczy, ale no przynajmniej z cztery rzeczy kupują ludzie i ja mówię, nie, mm, mm, mm. A kas było otwarte chyba tylko dwie, dwie albo trzy max. Może nagram trochę Mariusza, zobaczymy, czy będzie miał dzisiaj coś do powiedzenia nam. A miałam kupić tylko kilka rzeczy. Cały wózek. Boże, nie uciekaj mi wózku. Tak to się mówi. Pojadę tylko po kilka rzeczy. Proszę bardzo. Oczywiście chipsy nie dla mnie, chleby białe nie dla mnie. Dla dzieci, dla mnie będzie to i inne chleby tam, ale mówię, one lubią czasami tosty, Julia lubi, więc wezmę i będziemy mieli więcej kurczaka.
But not with ZipRecruiter. Its powerful technology actively finds and invites qualified candidates to apply to your job.
Myślałam, że jakaś muzyka poleci fajna. Tu jakieś reklamy. Dojechałam do domu. Jest super gorąco. Temperatura już jest dwadzieścia osiem stopni jak na razie. Mam nadzieję, że troszeczkę zniży się. I módlcie się, błagam, żeby już było chłodniej. No tak już czekałam, tak się cieszyłam, że już jest chłodno, że już naprawdę jest chłodno. Wieczorem już było zimno i znowu ta temperatura skoczyła do góry. No nie da się wytrzymać w tej północnej Karolinie. No i nie wiem, to jest nienormalne. Dobra, ja rozpakowuję teraz zakupy. Muszę ogarnąć, bo oczywiście wszyscy wszystko brudzą, ale nikt nie chce sprzątać oprócz mnie. No, przygotowuję obiad. Dawno u nas nie było innego mięsa prócz kurczaka. I szczerze mówiąc, zrobiłam, kupiłam takie te całe pork chops i powiem wam, będą z tego kotlety. Postanowiłam, że zrobię kotlety. Mają one kość, więc i jak widać trochę tłuszczu. Nie będą jakieś bardzo suche. Ja dodałam teraz rozmiażdżony czosnek. Chciałabym, żeby te kotlety miały taki smak czosnkowy. Później oczywiście oddzielnie je posolę, popieprzę. Tak jak ja to robię, najpierw w mące, potem w jajku i w bułce tartej. A do tego będzie taka kapusta duszona, jeszcze jej nie skończyłam. Mariusz ogolony.
No.
Ale już odrastają, nie?
No, non stop rosną, nie? Nawet jak, jak ścinałem, to rosły.
Serio?
No.
Mariusz biedny czeka na obiad tyle godzin.
No.
No nie wyrobiłam się, bo tutaj zupa dla Julii trzeba było gotować. Tutaj tych potem, wiesz, makaron, tu red piciu, tu coś innego.
Taka restauracja, nie?
No po prostu.
Jeszcze, jeszcze psu trzeba było robić.
A trzygerek już lepszy. Porcja dla Mariusza jest gotowa, ale znając życie on przyjdzie po dokładkę. Jeszcze jedną taką. A przynajmniej po jeszcze jednego kotleta. Co ty robisz?
A przyszłym po obiad.
Przecież zjadłeś jeden talerz. Mówiłam? Mówiłam, że tak będzie. Bardzo kiepskie mam światło. Jeszcze nie jadłam obiadu. Dzień dobry w sobotę. Dotarliśmy do soboty. W, w sumie wczoraj się z wami już żegnałam, ale jakoś mi się nie podobała ta końcówka tego vloga, dlatego dogrywam jeszcze jeden dzień. Przyszło do nas dzisiaj, a raczej do mnie pakunek, ta rzecz, console table do tego, do naszej sypialni. Wybieramy się na playground. Coś te okulary, kurczę, źle mi siedzą. Mariusz nie wziął kluczyków, typowe. Słoneczko nas wita. Ja ubrałam sobie taką torebkę, kupiłam sobie ostatnio w Burlington. I kupiłam w Lowe's takie chryzantemy. Taka jedna doniczka chryzantem. I tutaj są żółte. Mariusz czeka, on... Mariusz wychodzi zawsze i nie bierze nigdy kluczyków.
No nie wiem, kto... Ja nie wiem, gdzie jedziemy, nie?
Na playground najpierw.
Okay. Który?
Tam, gdzie jest siłownia. Uf, uf, będziemy ćwiczyć. Dziewczyny zapakowane.
We do.
Sukienki, które rok temu kupowałam, jak wyjeżdżaliśmy do Natalii i już są małe.
Our Scooby-Doo I found you down.
Jeden rok wystarczyło.
Ah, Scooby-Doo, where are you?
Hello! Tutaj pan mąż, który miał drzemkę niedawno.
Scooby-Doo, where are you? We have to work the yeah.
Pytam się, czy Mariusz nie brał, nie ubierał swoich okularów, a ja mam jego właśnie okulary na nosie.
Here.
Oliwia się dzisiaj lepiej zachowuje. Chyba już tak od wczoraj, tak?
You can say, you can say Santa Claus.
Od wczoraj? Przyszło jej.
Yes.
Ale obudziła się też o czwartej, ale już nie płakała tak. Zapaliła sobie światło, mówiłeś, nie? Zapaliła sobie światło i położyła się sama do łóżeczka. A w ogóle wczoraj Maja ją ponoć położyła do łóżka i uśpiła ją. To są właśnie fajne takie, nie wiem, tak wjechaliśmy, takie miasteczko.
She's not going. Yes, you and then me.
Takie widać miasteczko.
You have red hair?
Kawiarenki.
No.
O, sąd.
No. But I got a little bit
To jest sąd?
No, już razu musiałem być.
red hair. I mean, last time Mama got black. No, it's not Can't touch it.
Jest.
Water.
Ale czemu tyle flag jest tu? Się tak się zastanawiam, czemu tutaj jest tyle flag. Nie wiem, może coś tu było, coś się wydarzyło, tu jest jakiś podest. Ciekawe, może to wykminie.
But
I'm buzzing, let's drink up. Your Look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something.
A co? Wchodźcie. Julia, po co tą zabawkę wzięłaś? Po co to toj? No i co teraz? Oliwia chodzi własnymi ścieżkami. Po prostu trzeba za nią łazić non stop. Nie. E? Tam zraszają. Bryza leci. Dojrzałaś frienda swojego ze school?
Right there.
Nie pokazujemy palcem. Którym pokazałaś palcem? Pokaż.
There.
Ostatnio nauczycielka Mai do nas napisała, że Maja pokazuje środkowym palcem i yy, zasmuciła siedmioro dzieci z jej klasy. A Maja ma tak, że ona często pokazuje tym dosłownie środkowym palcem zamiast wskazującym. I trzeba było to wyjaśniać. I wszystko, czy pokazuje coś na obrazku, to tym środkowym. I próbujemy jej to tłumaczyć, ale wiecie, czasami jej się zapomina, no i to właśnie robi. Kurczę, nie ujęłam tego, ale były hagi. No Maja! <laughs> No, mama też to lubiła robić, jak była mała. Turlać się z pagórków. <laughs> I co? <laughs> Co wy to? Oh my god. You okay? No Maja, szybko, szybko! Zawsze lubię tutaj przyjeżdżać z rodzinką, a szczególnie to miejsce mnie jakoś uspokaja, wycisza, relaksuje. Poza tym to jest taki punkt, że można sobie chyba te takie ala kajaki wynająć, ale nie wiem jakie zasady, nie wiem ile to kosztuje. No i tutaj ludzie też przyjeżdżają łowić ryby. Chyba się wybiorę kiedyś z mężem na taką randkę, że przyjedziemy i połowimy ryby, co oczywiście ja uwielbiam.
So let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives.
I'm huger than you now.
No, jesteś hu- hudzior. Chudzior jesteś.
Mariusz zmęczony już.
No, no, trzeba biegać za nią.
Ale dobrze, zmęczy się, może będzie spać lepiej. Oliwia, wstawaj. To jest mała biegaczka.
Po spacerku Julii się coś przykro zrobiło. Pójdziemy po ice cream, tak? Dobrze, ale najpierw do sklepu. Pojedziemy do sklepu za dolara. Jeszcze pokupować jakieś może pierdoły tanie, halloweenowe i może jeszcze będzie coś jesienne, chociaż naprawdę tutaj już jest gorączka, tak widzieliście. Nie w jednym sklepie, nie w jednym, tylko chyba prawie we wszystkich już te świąteczne, bożonarodzeniowe ozdoby, choinki i wszystko. No można już kupować, no śmiało można kupować. Nie wiem, oni zaraz, nie wiem, w następnym tygodniu może wyskoczą z walentynkami. I teraz będzie płacz. Następny cel sobotni to sklep za dolara.
Hmm. I'm gonna take this bucket. But I'm gonna have bucket.
Oh my gosh! <laughs> Oliwia!
We can
Oh!
go.
Maja, wybrałaś bardzo ładny.
Two.
Kupimy jeszcze takie te pajęczynki, ale to musicie wziąć koszyk też chyba.
Skeleton.
No i by zostały w sklepie.
Spider.
No chodźcie, chodźcie. Tak jak mówiłam, dużo wyprzedanych już rzeczy. To jest chyba jeden z najmniejszych tych sklepów za dolara, ale coś kupiliśmy. Mariusz sobie wziął dużo napoi. I kochani, ja z tej strony się z wami żegnam. Dziękuję, że wpadliście do nas na kanał, za subskrypcje, komentarze. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego vloga. Buziaki, pa pa!